Ten punkt to miejsce przecięcia przekątnych równoległoboku. Jest on zarazem środkiem odcinka A C i odcinka B D. Na podstawie tego wzoru będziemy mogli za chwilkę policzyć współrzędne dwóch brakujących punktów C i D. Zacznijmy może w ten sposób. Załóżmy, że chcielibyśmy wyznaczyć środek odcinka A C. Musielibyśmy wówczas do współrzędnej x-owej punktu C dodać współrzędną x-ową punktu A, czyli dodajemy do tej współrzędnej tą współrzędną, następnie tą sumę według wzoru dzielimy przez dwa i otrzymujemy tą współrzędną, współrzędną środka odcinka. No więc wpisujemy tutaj jedynkę. To samo robimy z współrzędnymi y-owymi. Do współrzędnej y-owej punktu C dodajemy współrzędną y-ową punktu A i całość dzielimy przez dwa. Otrzymujemy środek tego odcinka, czyli współrzędną y-ową punktu S. Następnie rozwiążemy te dwa równania. Oba równania mnożymy obustronnie przez dwa na początek, bo dzięki temu zlikwidujemy ułamki. Wówczas tutaj otrzymamy takie wyrażenie, z prawej strony mamy już dwójkę. Natomiast w drugim równaniu otrzymamy takie wyrażenie i z prawej strony mamy czwórkę. Tak, w obu przypadkach mnożyliśmy przez dwa. Następnie tutaj minus piątkę przenosimy na prawą stronę, czyli musimy ją dodać obustronnie i z prawej strony otrzymamy siedem. Natomiast tutaj, jak przeniesiemy trójkę na prawą stronę, no to musimy ją odjąć, odjąć obustronnie i stąd otrzymujemy jeden. Więc współrzędne punktu C są równe siedem, jeden. W identyczny sposób liczymy współrzędne punktu D. Do tej współrzędnej dodajemy współrzędną x-ową punktu B i dzielimy całość przez dwa. Otrzymujemy współrzędną x-ową punktu S. Teraz tutaj obok zapiszmy drugi wzór. Y D dodać minus cztery, całość dzielimy przez dwa i otrzymujemy środek odcinka, współrzędną y tego odcinka, środka odcinka. Dobra, oba równania mnożymy przez dwa. Tutaj otrzymamy takie wyrażenie. Następnie minus dwójkę przenoszę na prawą stronę i otrzymujemy współrzędną x-ową równą cztery. Natomiast tutaj jak pomnożę przez dwa, to otrzymam o coś takiego i minus czwórkę przenoszę na prawą stronę. Współrzędne mm, punktu D, może tutaj pod spodem zapiszę, są równe cztery, osiem. Współrzędne punktu C są równe siedem, jeden.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!